Krwawienie jest jednym z powikłań pooperacyjnych. Gdy jest nagłe i masywne, zagraża zdrowiu i życiu pacjenta. Problemem jest skuteczne zatrzymanie krwotoku. Trafne decyzje są kluczem do sukcesu. Biorąc pod uwagę międzynarodowe zalecenia oraz kierując się oczekiwaniami środowiska lekarzy, przygotowaliśmy publikację, której celem jest przybliżenie podstaw hemostazy i racjonalnego postępowania w krwotokach. Opracowanie to zostało przygotowane wspólnymi siłami specjalistów z zakresu anestezjologii intensywnej terapii, chirurgii, kardiochirurgii i neurochirurgii w oparciu o ich wieloletnie doświadczenie. Omówiono w nim praktyczne przykłady leczenia zaburzeń krzepnięcia w okresie okołooperacyjnym, z którymi można się zetknąć w codziennej praktyce w różnych dziedzinach medycyny. Zapraszam do lektury.